Siemano, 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 witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj otworzymy sobie to oto piękne, w cudzysłowie, pudło Ultra Premium Collection. Dlaczego w cudzysłowie? Bo czuję, że jest miększe. To taki zwykły karton chyba. To nie jest takie Ultra Premium Collection jak z tyłu te Charizardy na przykład były. No ale sprawdzimy, co jest w środku, sprawdzimy sobie promeczki, zobaczymy boosterki, więc ja się już szczerze mówiąc nie mogę doczekać. Pudło jest ogromne, na pewno fajnie wygląda. Kosz ustawiony. A, wysuwa się. No dobra, to wysuniemy. To nam niepotrzebne. No i jak widzicie, pudełko jest miększe o wiele. No już tu w środku są ciekawości. Tak się to otwiera. Tak się prezentują promki. Oczywiście ta powinna być tu w środku, ale jak widać wypadła. Co nie zmienia faktu, że prezentuje się całkiem nieźle. Ja za tymi złotymi kartami metalowymi nie przepadam. No ale jest. Teraz tak, co tu? To się tak wyciąga. O kurczę, zobaczcie. I wysuwamy promkę. Dość ciasno są w foliach, więc to całkiem spoko. No i ta promeczka jest bardzo ładna. Położymy sobie ją tam z tyłu na razie. Metalową też. No to jak widzicie, jest ładnie tutaj to przygotowane, jeżeli chodzi o te promki. Taki dodatkowy cały taki karton, który nam je trzyma. No i podejrzewam, że już jak coś takiego zrobili, no to można to tutaj odgiąć i sobie tak postawić. Czyli taka ramka nam się tworzy tutaj z tego. No niepotrzebne tutaj to, niepotrzebne tutaj to, bo ta ramka trochę traci wtedy na wyglądzie, ale jak widzicie, można ten tył odgiąć, wykorzystać to jako ramkę. Dla mnie o tak. No dobra, tutaj nic już nie ma, bo to było zaczepione po prostu. Więc przesuniemy sobie to do przodu. Jak widzicie, w środku jest plastik, który utrzymuje różnego rodzaju ciekawe rzeczy. Mamy oddzielny cały plastik z pudełkiem na talię, z żetonem z Mew, z dwoma tymi dziwnymi i małe kosteczki do kolekcji. Całkiem spoczko. Czy to otwierać? No to już kwestia wtórna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem po lewej stronie. <laughs> A tu lewa kontra prawa praktycznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 16 boosterów.
O, jest mata. Czy coś tu jeszcze jest? Nie. Dobra, to pudełko stąd wyjeżdża. A my robimy podmiankę. Robi się tak. Matę utrzymujecie tak. Palce utrzymujecie tak. No i tak się prezentuje mata. Czy fajnie? Kwestia do dyskusji. Czy mi się podoba? Bez komentarza. Ale może być, no. Nie jest zła. Przez jakiś czas może będziemy na tej teraz otwierali i kręcili odcinki. Czemu nie? Zmiana jest dobra. W kamerze całkiem nieźle się prezentuje, więc czemu nie? Ale my przechodzimy do tego, co Pokegemy lubią najbardziej, czyli do openingu. Zobaczmy, czy coś fajnego dzisiaj uda się nam trafić. Zaczynamy od Machampa, czyli w pierwszym boosterku nic się nam nie udaje trafić. Zobaczmy kolejny. A macie kodzik od razu. Sprawdźmy energię, o taka, czyli będzie walka. Będzie tu jakaś walka. Jeszcze nie wiem jaka, ale jakaś będzie. Leftovers, Persian, Zubat na reversie, Hitmonlee na reversie, Kangaskhan. Zaczynamy od EX-a, więc dołożymy sobie go tam z tyłu do dropów. No, bardzo ładny EX-ik. Od czegoś trzeba zacząć. Rozkręcajmy ten odcinek powoli. Nigdzie się nam nie śpieszy. O, to taka energia, o. Clefairy, Kingler, Energy Sticker, Rhydon, Nidoqueen, to już jest reverse. Czasami te ciemne rewersy ciężko zauważyć. Magmar, Vileplume. 1 EX. Zobaczmy, co będzie dalej. Nie trafiłem jeszcze Godpaka. To jest polowanie na Godpaka cały czas. Cały czas staramy się znaleźć Godpaka. Gastly, Machoke i Venusaur. No to Godpak to nie jest, ale Machoke jest bardzo ładną kartą. Jak i Venusaur jest bardzo ładnym EX-em. Ma gwiazdki. Żadna energia się jeszcze nie trafiła. Ta HD. Zobaczymy, czy się dzisiaj też trafi. 16 boosterów to dużo jak na takie pudło. Dropy jakieś powinny być. W sumie już są. Growlithe, Primeape, Fearow, Onixor, Charmander na reversie, Tauros na reversie i kolejny Machamp. Jako holo to już Machampa holo już mieliśmy.
Zobaczymy, co teraz się trafi. No ja bym chciał jakiś gruby drop tutaj. Gruby drop na odcinku zawsze spoko, ale jest Omastar. Trzeba sprzątnąć. Po sprzątnięciu powinno coś fajnego wpaść, bo się drop już nie wstydzi. O, mamy pierwszą energię bez gwiazdek, czyli to HD, nie Full HD. Rhyhorn, Exeggutor, Richband, Travel, Graveler, Golduck, Poliwrath, Ninetales. No to i eksami sypie z moich pudeł. Ale jest też Machoke, więc dropy nie są wcale takie złe na razie. Ale wiadomo, to pudło też jest ważne, żeby kupić dla promek, żeby uzupełnić klaser z promkami. My zaraz również to zrobimy. Slowpoke, Ivysaur, Slowbro, Machoke, Haunter na rewersie, Jigglypuff i Ditto. Ditto jest bardzo ładną kartą. Fajnie się prezentuje. Dobra, będzie piorun jakiś tu. Piorunujący drop teraz. Rhyhorn, Tangela, Cycling Road, Scyther, Charmeleon, Nidorino, Slowbro, Dragonite. Zwykłe holo, ale holo, z tego co pamiętam, jest aż 25. 25 różnych holo w tym dodatku. Ja się nie mogę doczekać, aż uzupełnię sobie promki. Ta metalowa ma zwykłe oznaczenie, więc nie jest promką. Jest metalową kopią karty z setu. Vulpix, Caterpie, Exeggutor, Graveler, Arcanine, Eevee na rewersie, Poliwag na rewersie, Mr. Mime Holo. Lecimy dalej, nie zwalniamy tutaj tempa, nie ma co. Geodude, Jigglypuff, Staryu, Charmander, Dragonair, Seadra, Kabuto, Koffing Reverse, Weedle Reverse, Aerodactyl Holo. 2 EX-y, nie, 3 EX-y i Machoke. 16 boosterów. W takim pudle. O, druga energia jaka? No też zwykłe te, nie ma tu gwiazdek, tylko te kropki. Więc to drugi rodzaj. Psyduck, Ekans, Cubone, Parasect, Cloyster, Dugtrio i Chansey. Ile tam zostało boosterów? 4 boostery łącznie z tym.
To już byśmy coś chcieli, nie? Co wy na to? Liczymy na jakiś drop jeszcze z tego pudła, czy już nie? Ja jestem mega ciekawy, czy jeszcze coś tu będzie. Dobra, ostatni z lewej kubki. Będzie ogień. Charizard, jak nic. Będzie Charizard. Trzymajcie kciuki, zostawcie łapę, zostawcie suba, bo to podobno pomaga w dropach. No za późno. To teraz może coś będzie, bo za późno było. Za późno te łapki. Proszę bardzo. O, trzecia energia. No i Squirtle, bardzo ładna karta. Lickitung, Venonat, PJ, Leftovers, Persian, Muk, Oddish na rewersie, jabłko niedojedzone na rewersie i powtórka Venusaura. Już mogliby dać co innego. Last Pack Magic. No to jeden Machoke tylko na te 16 boosterów. Zobaczymy, czy Last Pack Magic zadziała. Caterpie, Eevee, Grimer. Grimer z live'ów, kto pamięta tego Grimera. Rigid Band, Nidorino, Exeggutor, Snorek na rewersie, Aerodactyl na rewersie i ostatnią kartą Vileplume. No dobra. Czy takie tragiczne te dropy? Chyba nie. 4 EX-y. No dobra, nie jest dobrze. Ale uzupełnimy sobie zaraz promki. Muszę zainstalować tu jakąś drugą kamerkę, żeby było lepiej widać klaser. Ale jak widzicie, tutaj na razie wszystkie promeczki są. Do 44. Jakie tu mam numerki? 53 i 52. Tu jest 51, to jest Snorlax ZTB. Ja oczywiście te promki otworzę, bo te jedne do klasera to schowamy w koszulce. Bardzo ładny Mewtwo. Jako 52 numer chowamy tu. Jak widzicie, na razie staram się mieć wszystkie promki. No i to Mew X, bardzo ładna promka. 53 numer. Tutaj widzę kodzik dla Was, więc przygotujcie się. Proszę bardzo, z całego Ultra Premium Collection kodzik dla Was. A my 53 numer wkładamy. No i tak to się na razie prezentuje, więc ja jestem bardzo zadowolony z tego, jak to wygląda. Proszę bardzo.
Zawsze mi się marzyło zbierać od początku cały klaser promek. Na razie się to udaje. No wiadomo, nie będę miał na razie tej promki z Mistrzostw Świata. Pikachu z Muzeum Van Gogha też na razie jeszcze nie będzie pewnie w tym klaserze, ale zobaczymy w przyszłości. Na razie zbieram te wszystkie, które są dostępne po prostu z tych produktów. No dobra, w dzisiejszym odcinku to by było tyle, więc dziękuję Wam za uwagę, zostawcie łapę, suba, komentarz i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!